Witam serdecznie, z tej strony Pilarz Amator. Więc <clears throat> czas wreszcie na odcinek z rozbiórki Demona. Pewnie wszyscy z Was zastanawiają się, co spowodowało taką demolkę Cartera. Sam też mocno zastanawiałem się. Miałem nadzieję, że rozbiórka to wyjaśni i wyjaśniła. Wszystkiego się dowiecie w tym filmie. Jedna sprawa jest już pewna. Tej demolki nie spowodował mój eksperyment. Awaria jest wynikiem pecha po prostu. Mogły być dwie sprawy. Błąd lub niedbały montaż w fabryce, ewentualnie wada materiałowa, ale o wszystkim za chwilę się dowiecie. Natomiast po rozbiórce kosy okazało się, że jednak kosa Demon jest całkiem twardym zawodnikiem, twardszym niż myślałem. Ci, co byli na live, mieli okazję zobaczyć, że <clears throat> naprawdę ta kosa miała co robić, miała co ciąć. Po dotarciu solidnym i regulacji gaźnika naprawdę nie była oszczędzana, dostawała ostro w palnik i było podejrzenie, że poleciał korbowód. Jednak po rozbiórce okazało się, że to jednak nie korbowód. Maszyna w całkiem dobrym stanie. Przeszła te wszystkie ciężkie próby terenowe. Ale teraz dosyć tego ględzenia, zapraszam do materiału.
Okej, no więc nareszcie mogę dokończyć ten materiał. Na pewno nie zdajecie sobie sprawy, ale ja ten mały filmik robię na 4 dojścia. <laughs> Robię na 4 dojścia. Nie musicie się martwić, jeżeli u mnie takie przerwy wynikają w tworzeniu filmów, to nie zawsze to jest problem z moim zdrowiem, na szczęście. Dzisiaj co prawda jestem umówiony do lekarza, ale czuję się całkiem dobrze, nawet powiedziałbym, że świetnie. Natomiast, tak jak wiecie, mam brata niepełnosprawnego i on lubi mi czasami jakiś numer wyciąć. No i wczoraj miałem dojść dokończyć wreszcie ten filmik, bo już zaległości były. No i braciszek sobie zrobił dwójkę w pościel. <laughs> Co mu się rzadko zdarza, ale mu się czasami zdarza. No więc trochę pracy było, żeby posprzątać, poprać, posuszyć i tak dalej, więc stwierdziłem, że na spokojnie w poniedziałek dokończę montaż tego filmu. No więc do dzieła. Trochę będę dzisiaj seplenił, ale mniejsza o to. Sobie po prostu <clears throat> wczoraj podczas tych wszystkich zajęć przygryzłem tak solidnie język. Nie mam pojęcia, jak ja to zrobiłem, ale mnie napiernicza dzisiaj tak, że mi się trochę, że tak powiem, ciężko mówi.
Wczoraj tak nie bolał, po nocy dopiero boli. No więc wracając do naszego filmu. Tutaj macie screena właśnie, ponieważ moment, kiedy wyleciał mi winowajca całej awarii, się akurat nie nagrał. Nie zauważyłem, że no aparat też już ma swoje lata, nie wiem czy jest 12 lat czy ileś. Nadal to jest bardzo dobry aparat, ale on nagrywa filmiki chyba maksymalnie 20-minutowe, czy jakoś tak. No, że ja od czasu do czasu musiałem przerywać, iść tam zajrzeć do brata, to musiałem kontrolować, żeby co jakiś czas od nowa włączyć nagrywanie i tym razem się zapomniałem i moment, kiedy wyleciał mi fragment zabezpieczenia sworznia tłoka, się nie nagrał, więc postanowiłem, później już jak włączyłem nagrywanie, to już oglądałem ogólnie stan silnika. No więc tutaj na screenie zaznaczyłem Wam w czerwonym kółku głównego winowajcę awarii. Tak, tak, wszyscy ci łącznie z moim widzem o niku Monshine na pewno teraz się cieszą, jeśli dobrze trafili, tak? Bo wiem, że Monshine i jeszcze parę osób też wspominało, że czasami jak są takie nagłe awarie chińskich silników dwusuwowych, to winne jest właśnie zabezpieczenie sworznia tłoka, które sobie wyskoczy i dostanie się między tłok a ścianę cylindra. Później jeszcze znalazłem drugi fragment, tak? Czyli można powiedzieć takie awaria losowa. Mógł być niedbały montaż w fabryce, mogło być źle włożone lub mogło być po prostu uszkodzone, przyszczypnięte, gdzieś tam mogło mieć słabsze miejsce i po prostu pękło i wyskoczyło. I narozrabiało, zrobiło niezłego jublu. Zaraz Wam pokażę zdjęcia. Przy czym od razu zaznaczam, konsultowałem się zarówno z Piotrem z kanału RP Garażowo, jak i z Szymonem Rekowskim się konsultowałem, ponieważ oni naprawiają na co dzień sprzęty. Ja nie pamiętam, ile lat temu było, kiedy ostatni raz rozbierałem silnik dwusuwowy. I ze względu na przebarwienia w silniku, chociaż wydawało mi się, że silnik jest w stanie idealnym, jednak miałem pewne wątpliwości i wolałem to skonsultować z bardziej doświadczonymi mechanikami, a właściwie z doświadczonymi mechanikami, bo ja tutaj jestem akurat laik, żeby ocenić inaczej, żeby wiedzieć, na co patrzeć, żeby móc obiektywnie ocenić stan silnika. Ale przechodzimy już do zdjęć. No mówię, przepraszam, że dzisiaj trochę niewyraźnie mówię, ale no już kurde, taki pech, pech za pechem. Jak nie kosa się rozleciała, to podczas ostatniego live'a brat zrobił jedynkę ojcu <laughs> i musiałem live'a przerwać.
A teraz w weekend zrobił dwójkę i jeszcze kurde <laughs> podczas zakładania nowej pościeli tak sobie machłem ręką i nie wiem, jak ja to zrobiłem, że sobie tak mocno język przygryzłem, no ale cóż, jak się z ofermą, to tak to bywa. <clears throat> Więc dobra, to może to zdjęcie na później. Już Wam pokazuję, wrócimy do tego zdjęcia, co było u mnie w poście. O. Tutaj między tą ścianę tłoka a cylinder dostało się to zabezpieczenie i po prostu wyłamało kawał ściany tłoka. Ten wyłamany kawał dostał się w korbowód, został zmielony, dlatego wywaliło takie dziury w ścianie kartera. No i po prostu narozrabiał też dalej, bo są przerysowania na drugiej stronie tłoka, ale to są spowodowane właśnie już tymi zmielonymi odłamkami. Teraz pójdźmy od początku. Dlaczego uważam, że kosa była, silnik był w stanie idealnym? Starałem się, to już było takie zachodzące słońce, starałem się pod słońce ustawić ten cylinder, żeby było wnętrze w miarę dobrze widać. I nie wiem, czy na tym zdjęciu dobrze widzicie, ale zobaczcie, wyraźnie widać te ryski od honowania. Jest idealna, palcem przejeżdżałem, idealna gładź cylindra. Oczywiście on jest trochę przyciemniony, przebarwiony, ale to jest chyba normalne podczas pracy. Tutaj mamy tak, jakbyśmy bejcą pomalowali przy kanałach przepukujących. To jest nalot od oleju. Więc tutaj też to jest nalot od oleju, więc pewnie wszyscy jesteście ciekawi, co tutaj był za olej zastosowany, ale w swoim czasie dowiecie się. Najważniejsze jest to, że gładź cylindra jest w stanie idealnym, nie ma nigdzie przytarć. Te dwa ciemne ślady pokażę jeszcze na następnych zdjęciach. O, te dwa ciemne ślady tu to są oczywiście ślady po pierścieniach, ale one powstały w momencie, kiedy między cylinder a tłok dostało się zabezpieczenie. I to było po przeciwnej stronie i po prostu w sposób gwałtowny tłok został dociśnięty do ściany cylindra i przez to zostały takie ciemne ślady od pierścieni, ale tutaj jest, jak palcem przejechałem, jest gładziutko, nie ma żadnych wgłębień. Widzicie, ładnie honowanie widać. Nie ma nigdzie przytarć. O, tutaj jeszcze lepiej widać. Te dwa paski od pierścieni, no i ładnie, ładnie przehonowanie cały czas. Widać, nie ma nigdzie pionowych przytarć, pionowych rys.
O, to jest chyba najlepsze zdjęcie. To mi się najlepiej udało uchwycić. Idealna gładź cylindra, nigdzie nie uszkodzona. Tutaj, nie wiem, czy będzie widać, o, są takie małe dziurki. To już jest po odłamkach. To już są te odłamki po zmieleniu. O, tutaj nawet widać jeden taki odłamek. Po zmieleniu w korbowodzie tu się dostały, ale to już ta prędkość nie była taka, one się tutaj lekko wbiły. Natomiast na ścianie tłoka, tej niewyłamanej, są właśnie takie pionowe szramy po tych odłamkach. O, a tu jest, bo to jest strona od kanału wylotowego, czyli od tłumika, a to jest kanał dolotowy, czyli od gaźnika. I tutaj widzicie, tutaj to zabezpieczenie się dostało i stąd takie piękne szramy. A poza tymi szramami pionowymi widzicie nadal honowanie, żadnych przytarć. Dokładnie, ładnie, cały czas widać honowanie. Cylinder poza tymi szramami konkretnymi od zrobionymi przez zabezpieczenie tłoka, wszędzie cylinder jest gładki, żadnych rysek. Tutaj mamy kanał dolotowy. Oj, co ja gadam. No, tutaj mamy, tak, tu jest od gaźnika wejście. A tu jest tłumik. I co mnie zaskoczyło? Zobaczcie, prawie wcale nagaru nie ma, nie? Czyściutko. Wylot cylindra jest jak na taką, no dobra, jak na taką eksploatację to on jest czyściutki. Wszystkiego się dowiecie spokojnie, to dużo pracy mnie czeka, bo chcę naprawdę konkretne materiały przygotować. Liczyłem, że zdążę to wszystko zrobić, zanim przepalę te 40 litrów mieszanki. Nie spodziewałem się, że kosa mi zrobi takiego figla i że będę ją rozbierał w połowie eksperymentu, tak? Dlatego jestem nieprzygotowany na to, żeby wam wszystko teraz wyłożyć jako kawę na ławę. Stwierdziłem, że awaria jest bardzo zagadkowa i ciekawa, więc zrobię już materiał o tej awarii, a o eksperymencie dowiecie się w swoim czasie. Masakra, jak ja dzisiaj seplenię z tym ugryzionym językiem. O, tłumik czyściutki, proszę. <laughs> Zero nagaru. Sam jestem w szoku, nie? Sam jestem w szoku. Akurat nagaru to się spodziewałem.
A tu poza przebarwieniami, oj, z tym miałem dylemat. Znaczy te pionowe rysy to są już po tych odłamkach z drugiej, które powstały po przemieleniu tej drugiej ściany tłoka. Natomiast ten ciemny kolor nie dawał mi spokoju. Zastanawiałem się, czy tu już lekkich przedmuchów nie było. No ale na ścianach tłoka, no Jezu, na ścianach cylindra nie było żadnych rysek. Nie było żadnych przytarć też, czyli na przykład takich miejsc, gdzie widać, że honowanie jest zjechane na gładko, tak? Czyli jest przytarte przez pierścienie. Ale te przebarwienia nie dawały mi spokoju, dlatego się konsultowałem właśnie z Szymonem między innymi. Też na co zwrócić uwagę. No i kazał mi tu sprawdzić, bo w ogóle też pierścienie bardzo ładnie tutaj się gładko poruszają w tym tłoku. Wszędzie była ładna warstwa oleju, pierścienie nie były zapieczone. Ten osad powstał od oleju, tak? Tutaj gdzie mieszanka krąży. Mimo wszystko później się dowiecie, będziecie wiedzieć dlaczego, ale ten olej miał tendencję do zostawiania takiej brązowej farby. No i do nagaru zostawiania też, co widać na denku tłoka. Natomiast przyjrzałem się dokładnie pierścieniom. Próbowałem znaleźć ślady nadmiernego zużycia, czyli czy po prostu takie zadziory się tu robią, że się tak niby zawija ta stal. One są w stanie idealnym, nawet przyjrzałem się lupą, jak one są fabrycznie tak jakby lekko ścięte, stożkowe, to na krawędziach to tak są. Nie ma tu żadnych przetarć. Po prostu olej miał duże tendencje do zostawiania takiego osadu. Więc, a gdyby nawet następowały jakieś minimalne przedmuchy, to biorąc pod uwagę, że mamy jedną kosę, która jest mocno przytarta, jest nadal na chodzie, ale jest mocno przytarta, ponieważ poluzował się gaźnik i zanim udało mi się to wychwycić, to dostała nieźle w kość, parę razy się przegrzała i rzeczywiście jest mocno przytarta, to widać, jak się zdejmie tłumik. Natomiast jest nadal na chodzie, no więc porównując stan tamtej przytartej kosy, która jest nadal na chodzie, ze stanem tego silnika, to ja tu spokojnie mogłem jeszcze przepalić na 40, 60 albo nawet 80 litrów mieszanki, zanim zaczęłoby się coś naprawdę poważnego dziać. No, tutaj widać masakrę. Zresztą po tej ściance też widać tłokę. Ona też była taka przybrązowiona, ale to był osad od oleju. Po przejechaniu palcem na świeżo, po rozmontowaniu silnika, po prostu ten osad zszedł i mamy ładną, gładką, czystą ścianę tłoka.
<clears throat> Co jeszcze? No, zresztą sami widzicie. Sorry, ale dzisiaj naprawdę kiepsko gadam. <laughs> O, to jest słynne zdjęcie. Więc dla tych, co tu się domyślali, czy tutaj się łożysko zablokowało, czy coś. Nie, nic się nie zablokowało. Wszędzie była piękna, ładna, gruba warstwa oleju. Palcem jak się przejechało, to jest inaczej. Nawet taki laik jak ja po rozebraniu widział, że to jest wszystko pięknie naoliwione, wszystko ładnie pracuje. Nigdzie nie ma takich miejsc, żeby, nie wiem, się przycinały, czy były suche. Po prostu wszędzie była piękna, pięknie rozprowadzona warstwa oleju. Zwyczajnie to zabezpieczenie tutaj się dostało i wyłamało tą ścianę tłoka. No i jak to wpadło w korbowód, no to możecie sobie wyobrazić, co tam się stało. No, teraz widać. Korbowód jest w całości. No, tu też dobrze widać. Po prostu jest tak, jakby bejcą pomalował taki osad od oleju. Natomiast tutaj jak ta ściana tłoka wpadła w ten korbowód, no to została miazga i te dziury w karterze. O, i tu, dokładnie, tu wyskoczyło zabezpieczenie. Z tej strony. Z tej strony. A z drugiej strony jest. I możecie zobaczyć. Tutaj tak jakby bejcą pomalował. To jest brązowy osad od oleju. No i na zabezpieczeniu też widać osad od oleju. Dlatego tu jest takie ciemne. To nie są przedmuchy, tylko to jest osad od oleju. Możecie sobie spekulować, że jechałem na oleju od frytek. O. <laughs> Nieistotne. Widać, jest warstewka nagaru, ale tego nagaru i tak jest mało. Spodziewałem się, że będzie go dużo więcej. No zresztą jestem ciekaw opinii fachowców. Możecie komentować. Naprawdę wszystkie komentarze mile widziane, ponieważ ja zawsze zaznaczam, jak ktoś się mnie o cokolwiek pyta, że ja akurat nie jestem mechanikiem. Nie jestem mechanikiem, co innego moja wiedza z eksploatacji maszyn, a co innego wiedza osób, które codziennie rozbierają takie maszyny i wiedzą mniej więcej, jak wyglądają od środka po awariach, więc wszystkie komentarze osób, które naprawiają, bardzo mile widziane pod tym filmem. O, i główny winowajca. No, można być nawet laikiem, ale jak wyleciało mi... Można być laikiem, ale jak po rozebraniu silnika wyleciało mi to, no to już wiedziałem, co jest przyczyną. A później jeszcze drugi kawałek znalazłem. <laughs> Pierw ten wypadł, a później znalazłem jeszcze ten drugi.
I dokładnie z tej strony wyleciał. Aha, to jako ciekawostka, czyli wiemy, że większość, no, że te silniki i większość akcesoriów sprzedawanych przez Marpol pod marką Demon pochodzą z tej samej fabryki, ponieważ zarówno na głowicach żyłkowych jest ten znaczek, tak już nieraz wspominałem, na jednym z łańcuchów od Demona, które mam, też jest ten znaczek. Na stronie Marpolu, jak oglądaliśmy kartery, też był ten znaczek, no i widzicie, na cylindrze też jest ten znaczek, czyli z jednej fabryki większość tych elementów pochodzi. Chyba nawet na nożu miałem też ten znaczek, ale teraz już nie pamiętam. Więc przepraszam Was bardzo, że po trzecim albo czwartym dojściu do tego filmiku nie jestem zbyt rozmowny i trochę mi się język plącze, no ale takiego pecha mieć, <laughs> żeby sobie tak język ugryźć podczas sprzątania po awarii mojego brata, no to już trzeba mieć naprawdę, nie wiem, albo być ostatnią ofermą, albo mieć pecha. I dzisiaj mnie tak boli język od tej strony, że po prostu co chwilę seplenię i mi się plącze ten język, bo przez to, że mnie boli, to po prostu uciekają mi myśli, co chciałem przekazać wam, co chciałem powiedzieć. Ale już wiecie, co było przyczyną awarii. W tym momencie już wiem, że eksperyment był udany i trochę później, potrzebuję trochę czasu, bo mam dużo zaległych materiałów, ale później na pewno zrobię ankietę i będziemy musieli omówić, ja będę musiał omówić razem z wami, co dalej z eksperymentem, ponieważ planowałem zrobić minimum 40, przepalić minimum 40 litrów mieszanki, a po tych 40 litrach zrobić wgląd przez tłumik. W życiu się nie spodziewałem, że w połowie eksperymentu będę rozbierał cały silnik. Po rozbiórce silnika mogę ocenić jego stan na tyle dobry, że spokojnie mógłbym przepalić 40, 60, a może nawet i 80 litrów tej mieszanki podczas tego eksperymentu i ten silnik by przeżył. Więc to całkowicie zmienia już, jakby to powiedzieć, no spojrzenie na ten eksperyment, tak? Czyli w połowie, po 22 litrach mogę już uznać, że jednak eksperyment odniósł sukces. Ale ciekaw jestem waszego zdania, co wy myślicie o tej awarii i w ogóle o wyglądzie tłoka, cylindra i tak dalej, więc zapraszam was do komentowania. A ja na dzisiaj kończę. Czas wygoić język, a w tym czasie robić następne materiały. No to do następnego, trzymajcie się, hej.